Jesteśmy już parę dni po Turcji.
No tak.
Po Turcji. Jakbyś podsumował Mhm.
Turcję? Nie no, jeśli chodzi ogólnie o ten okres 6 tygodni, który za nami, myślę, że dobra praca wykonana. Wszyscy zawodnicy wiedzą, czego od nas sztab wymaga i starają się to realizować. Efekty, mam nadzieję, że od piątku będą widoczne na boisku, bo wiadomo, w piłce nie słowa, a czyny się liczą.
A jak przygotowania do piątku?
No widzisz, że jak dzisiaj mieliśmy ciężką jednostkę treningową, później jechaliśmy zobaczyć, jak pracują pracownicy w stoczni wojennej, tak? Więc naprawdę fajnie było zobaczyć, jak to wygląda, jak ta ciężka praca na żywo, jak na żywo wygląda, a same przygotowania do meczu, tak jak w mikrocykl tygodniowy, więc myślę po jednym treningu, bo w piątek mecz, analiza przeciwnika, jakie tam słabe strony występują u przeciwnika, mam nadzieję, że są takie. No i mam nadzieję, że finalnie większość tego tygodnia będziemy skupiać się na sobie, bo my chcemy właśnie być drużyną, która dominuje i którą przeciwnik ma się bać, a nie odwrotnie.
I jest git. Łapy z przodu. Tak, dobrze zaplecione, nie, tak. Bicki rozpłaszczone, wszystko jest ok. Cieszynka? Tak.
Ooh, what a celebration!
Siema. Siema.
Like this?
Tak, to jest, wiesz, policyjne. I druga strona. Dobra.
Oh, it's okay?
Splecione. O, poczekaj.
Very good, perfect.
Lucky, lucky, lucky.
Następny Mark Navarro.
No?
Next one, Mark Navarro.
What
a name, what a name.
What a name. Mark Navarro. Celebration. Mamma mia. Mamma mia, oh.
Goal celebration.
Oh.
Vampire.
No, Suarez.
Okay.
Suarez Spanish. Sir, it's okay?
We see. Oh, Jerry! Oh! Let's go, Jerry! Bro, what are you doing? What is super? Che feo, Dio! Che feo, Dio! Mamma mia, che fa bravo! Mi piace, fratello, mi piace. Mia questa faccia! Mamma mia!
What?
Oh, natural! Natural! Easy, easy, bro. Natural, buddy.
Okay, hands like this.
What the face, bro?
Side.
Bro, I swear.
Yes? Yes, check.
Oh my god.
Good, nice.
Best photo. Go celebration.
O. Pendolino.
Pendolino.
Look, bro. You know this guy?
Yes, I know.
Who is it? He play in our team? Yeah, I don't know, bro. It's new player? New player?
New player, yeah.
From Georgia?
Ekstra. Teraz ręce z przodu. Tak, możesz tak, jak ci będzie wygodnie, to żebyś się czuł naturalnie.
Lepiej trochę.
Lepiej jest.
Jest lorneta, bo na pierwszym razem myślałem, że się zatykasz nos, nie? Ale okej. Dobra. Brzuszek wciągasz i druga strona to samo.
Jak Tomek się stresuje, on tutaj świetną robotę zrobił. Koszuleczki top ułożone, każdy zawodnik ciuszki przygotowane, no zasługa nowego kierownika. Piękna robota. Szacunek.
Robota jak robota.
Tylko wiesz, trzeba jeszcze wykonywać. Po prostu, robota jak robota, nie?
Tomku, co tam przygotowałeś na pierwszy mecz?
Na pierwszy mecz?
Piosenkę.
Piosenkę.
W przerwie zaśpiewa.
Nie no, najważniejsze było nauczyć się hymnu Arki Gdynia. To było pierwsze, a można zaprezentować, że dzisiaj na rozgrzewkę chłopaki wyjdą w bardzo fajnych koszulkach nagrywanych I love you Gdynia.
A oprócz tego, co tam przygotowałeś, Tomku?
No każdy chłopak musi mieć spodenki, koszulkę na mecz, ale oprócz tego też z uwagi na warunki atmosferyczne, no to musieliśmy też przygotować wszystkie rzeczy odnośnie, żeby też się nie wyziębiło ciało, czyli termo, góra, dół, ale także wkładki do butów, które pozwolą, że stopy cały czas będą ciepłe. Koce. No jesteśmy bardzo dobrze przygotowani na dzisiejszy mecz. Zastanawiasz się, co to jest, nie?
Tak.
To są tak naprawdę najważniejsze rzeczy, które mamy realizować i każdy zawodnik oddał też podpis, czy się z tym zgadza. Czy tak jest praca u podstaw, czyli wysoka kultura i etyka pracy.
Szanuje sztab i swoje miejsce pracy. Chodzi o motywację, o energię, że jesteśmy odważni, zawsze dążymy do zwycięstwa i nakręcamy nas do rywalizacji. I taki plakat powstał tu właśnie w miejscu, gdzie chłopaki też odpoczywają, relaksują się, ale oprócz tego też przyjdzie plakat z historią Arki w języku polskim i w języku angielskim, żeby każdy wiedział, gdzie jest i co ma osiągnąć.
Kike, I want to ask you, how do you feel and what is your condition right now?
I'm feeling good, working hard, working with the physios, and I'm feeling good. I'm feeling great every day, and better and better, and hopefully I will be ready in a few days. So working hard and cannot wait playing with my teammates.
What do you think about weather right now?
Good weather, good weather. <laughs> For me, it's strange, this snow, but I would like to play like this. So I think it's a perfect day. Doesn't matter how is the weather. It's a perfect day to restart the competition and to win the first 3 points of this round.
And the last question, what do you think about the first match? Will Arka win?
Yes, of course, of course. We are working so hard this preseason. Team feels good. Trainings are very, very, very hard, very, very good. We know the way to play that coaches want for us. So we are ready and we want to start, like I said, this part of the season with 3 points and with all the hopes for achieving the goal of the promotion.
It's good to back here?
Yes, of course, of course. We are very happy. I'm always saying that. We are very happy. We have a really, really good team. The teammates are top. The trainings are top, the coaches. So we are really happy to stay here. And like I said, we are just wishing and hoping, and we are just focusing in achieve the goal. So let's do it.
Pendolino is coming. Bracie.
The pitch for Pendolino today very hard.
No Pendolino?
Ice wheels, ice wheels.
But today Pendolino with electricity.
I put Michelin, you know?
Yeah.
Michelin for snow. Top.
Winter.
Yeah.
But little bit cold, but it's okay. I like.
For you it's hard to play?
No. We are ready to game, to win. First game, we waiting, you know?
Już miałeś swoje pierwsze treningi. Jak tam się dzisiaj czujesz? Jak warunki?
Dobrze. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka, żeby zacząć w końcu.
A jak z chłopakami te treningi, które teraz już wróciłeś do Polski?
Pozytywnie. Myślę, że drużyna dobrze mnie przyjęła i na pewno pozytywnie.
Aza! Jak tam się czujesz?
Cześć, dobrze, dobrze.
Siemano.
Siema, siema, siema.
Opowiadaj, bo dzisiaj wielki powrót.
No, mam nadzieję, że tak będzie.
Lekki stresik?
Nie no, długo nie grałem tak i troszkę jest, ale pewność siebie, pewność drużyny, także ja myślę, że dzisiaj będzie dobry mecz i na 100% jestem pewny, będzie dobry mecz.
A pogoda?
Klasyczna pogoda na ten okres, także dla mnie nie ma niejako zaskoku, zaskoczenia, także co w Ukrainie, co w Polsce, także tak samo jest, także jest okej.
Jak się czujesz przed meczem, dzwonę?
Bardzo dobrze. Cieszę się, że po tym ciężkim okresie przygotowawczym już rusza liga, no i wszyscy jesteśmy bardzo dobrze nastawieni, no i czekamy na pierwszy gwizdek i lecimy.
W końcu liga rusza, nie? Wszyscy na to czekali.
A dla Rataja nie jest za zimno?
Gdzie? Cieplutko się ubierzemy i jedziemy.
Co myślisz, że pokażesz teraz? Przez te wszystkie mecze, które nas czekają.
To się okaże. Mam nadzieję, że będzie dobra forma, nie? Nie nagrywaj.
Coś pan pamięta z tych czasów?
Wszystko.
<laughs> Wszystko pan opowie jakąś historię.
No co mam opowiedzieć? Że się kąpałem tam?
Jak wtedy było?
Ciepło.
Topił się.
Ja za uszy go wyciągnęli.
Myśmy go musieli ratować.
Tak, jak powstawał stadion, tak jak na Ismondę jeszcze. Wszystko.
Stare dobre czasy?
No jasno, że tak. Jak zwykle z Arką.
No.
Czy faktycznie tak trema dzisiaj jest?
No jest trema, jest trema. Trochę czuję się jak debiutant, mimo wielu meczów już tutaj, które przeżyłem, no ale powrót do domu zawsze cieszy, no ale ten taki dreszczyk emocji i zdenerwowania jest, także mam nadzieję, że po meczu wszystko puści i z uśmiechami wrócimy wszyscy do domu, a ja w pierwszej kolejności.
Dawaj, dawaj, jedziemy!
Mecz na horyzoncie, panowie, po to to robimy. Żeby takie emocje, takie mecze grać jak dzisiaj. Tylko nastawienie cały czas, tutaj energia aż kipi w tej szatni, tylko przenieść to na boisko. Przenieść to na boisko. Komunikacja i razem cały mecz. Jedziemy, boys.
Dawaj panowie, uśmiechy na twarzy, po to 6 tygodni, żeby od dzisiaj to pokazać na boisku. Jaka jest Arka, nie tylko Polonii. Agresywnie panowie, w doskoku i po zwycięstwo! Kto wygra? Dawaj drużyna, jedziemy!
Dawaj!
Dawaj, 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 szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj.
No i zaczęli. Już pierwsza piłka na połowie przeciwnika, Oliveira.
Bardzo ładne.
Gaprindaszwili. Rozegrał akcję z Żuchowskim. Żuchowski jest też bardzo aktywny w ofensywie. Popatrzmy na Varro. Niezła piłka odbita przez bramkarza Polonii Warszawa. Będzie rzut rożny. Zmusił Gruzina do wycofania piłki, ale ta do niego szybko wróciła. Gaprindaszwili do Żuchowskiego. Żuchowski, Kocaba obok bramki.
Wielkie brawa!
Pani Patrycjo, co pani na to?
No tak.
Brawo, przyjęte oświadczyny. Wielkie brawa.
Pan Jarek i pani Patrycja. Gratulacje od klubu, od wszystkich kibiców.
Jak się Państwo czują? No jak wrażenia, no emocje, wow!
Super!
Dobra, jeszcze tak rękę proszę, tak żeby o. Głowy razem.
Skąd taka pewność, że od razu tak?
Bo to cały czas jej powtarzałem, że zostanie moją żoną.
Czemu akurat na Arce?
O, to chyba wiadomo.
Od ilu lat jesteście fanami?
40 paru?
<laughs> I czy sesja ślubna też na stadionie?
Nie. Załatwimy to, załatwimy.
Występ tego piłkarza. Pamiętamy go naprawdę z czasów, kiedy był przebojowy, bardzo dynamiczny, z którym obrońcy mieli ogromne kłopoty wygrywać pojedynki. No dzisiaj
Sobczaka przejął piłkę, popatrzmy, Oliveira, Oliveira, Oliveira! I z najwyższym trudem, bo ta piłka kozłowała, ale jednak Kuchta odbija piłkę na rzut rożny.
Tego uderzenia taka kozłująca jeszcze piłka, która gdzieś tam też chyba któryś z obrońców Polonii utrudniał, zasłaniał pole widzenia dla Kuchty.
Nieźle wykonane, tylko zabrakło precyzji, 0-0.